Sprzątać całą noc.
O, chyba wczoraj widziałem stosowne zaklęcie. To powinno pomóc. Ustaw pompę tutaj. I odejdź kilka kroków.
Witajcie na kanale PoLeCaMy.
Pompo! Pompo!
Zapraszamy do oglądania.
Działa znakomicie. Dziękuję, Zami.
No to powodzenia.
Ciekawe, czy czar działa. Powinienem się uruchomić. Nieźle. A teraz lewa ręka. Na miejsca. Gotowi? Start. Ho.
Tami, jak ci idzie?
Doskonale, Kabi, doskonale. O, powiem Grafiemu, żeby naprawił drzwi.
Nie wmawiaj mi, Toady, że nie wiesz, gdzie to jest. Jak można zgubić polanę najeżoną zasadzkami?
To musi być blisko, wasza bystrość. Głupi Toady zapomniał oznaczyć to miejsce na mapie.
Jak mogę zostać pogromcą Dunwyn, skoro wiecznie niweczysz wszelkie moje plany?
Woda dla księciunia.
Nie nazywaj mnie księciuniem!
Dobrze, księciuniu.
Skąd zaczerpnęliście tę wodę?
Ze spienionego strumyka.
O, gamonie, pełno w niej mydła!
Mydła.
Chcę wiedzieć, kto usiłuje mnie otruć. Pójdziecie w górę strumienia aż do miejsca zatrucia.
Rozkaz, księciuniu.
Nie nazywać mnie księciunio!
Tak, księciuniu.
A ty, brzydalu, odnajdź pole z zasadzkami! Powodzenia! Musisz odszukać jedynie 76 zasadzek.
O, rety, nareszcie.
Ratunku! Ratunku! Zami, pomóż!
O rety, co Tami? To przez zaklęcie na szybkość. Tami, czekaj, muszę to odwrócić.
Pośpiesz się! Uwaga!
Chyba słyszałam Tamiego.
Tak, to byłem ja.
Znalazłem kontrzaklęcie, mam je! <laughs> Miałem.